Moi drodzy, aby zrobić dzisiaj pika z ikoną, musiałem nakupować kart za 650 tysięcy monet, także możemy się umówić, że wy możecie kupić kolejnego pika z ikoną w kolejnym odcinku za 2000 łapek do góry. Myślę, że to uczciwa cena. Ja na dzisiejszą ikonę naprawdę się wykosztowałem, także mam nadzieję, że docenicie to łapką do góry. A ja oczywiście jestem Adryan, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zobaczycie nagrody za Division Rivals, piki 81+, pika 85+, pika z Totsem lub Shapeshifterem 93+, no i oczywiście wcześniej wspomnianego pika z ikoną Moments. Wy, moi drodzy, pamiętajcie o tym, aby subować kanał koniecznie z dzwoneczkiem i aby nic nie przegapić, a w komentarzu dajcie znać, czy trafiliście jakieś karty Shapeshifter w ostatnim czasie i czy może zrobiliście pika z ikoną i też dajcie znać, co wam tam wyleciało. Szukasz sprawdzonych coins do FUT 22? Sprawdź ofertę supercoinsy.pl. Trwa kolejny tydzień promocji z okazji eventu Shapeshifters. Z kodem widocznym na ekranie dostaniesz 10% zniżki, a kupujący mają szansę na wygranie jednej z trzech topowych kart. Dodatkowo wybrani klienci dostaną gifty niespodzianki. Link w opisie. Polecam. No to zaczynamy od nagród za Division Rivals, dywizja pierwsza. Bierzemy opcję niewymienną, tu mamy 4 paczki. Dostaniemy trochę kart na przepałkę do pików 81+, do jakichś tam rozbudów, dzięki czemu utworzy nam się jakiś tam mniejszy folder w klubie. No i ułatwi nam to robienie SBC przede wszystkim o pika z Shapeshifterem z Topsem 93+ i pika z ikoną Optimus Prime. Także opcja druga zabierana standardowo. O, walkout, dobra, walkout, ale to 86 albo 87 karta. Di Maria. No dobrze, okej, pierwszy walkoucik na dzisiaj. Jedziemy, pierwsza paka za 100k. Wobec tych paczek mam już jakieś tam wymagania. Może jakaś karta Shapeshifter wyleci. No nie, bo nie ma nawet walkoutu. Wow, Vela 83, to jest najlepsza karta w tej paczce. Nie no, super. Ostatnia paczka za Rivalsy na dzisiaj. No nie powalają one, nie ukrywajmy. No nie, dobra, przemilczmy, to naprawdę nie ma sensu grać tych Rivalsów już, bo co tydzień leci to samo. 11 pików 81+, liczymy na jakieś fajne trafy, może na jakieś walkouty. O! Mukiele! Nie wiem, czy on jest coś warty, ale karta wygląda dobrze. Dobra, silny chłop na obronę, może być. 11 pik, zobaczmy, co w nim. Van Dijk, okej. Jest kolejny walkout. No w sumie niby tylko dwa walkouty na te 11 pików, bo to raczej tylko, a nie aż. Ale ten jeden to Mukiele, więc fajnie, bo to karta Shapeshifter trafiona. No i Van Dijk 8-9, całkiem spoko foder, nie? No i przyszła pora na pika 85+, SBC zrobione za darmo totalnie ze wszystkiego, co było w klubie, ze wszystkiego, co niewymienne, także przepalamy sobie taki oto skład i liczę na to, że odda mi albo kartę Shapeshifter, albo jakąś kartę 90+ chociaż, żeby po prostu zrobienie tego się opłacało. Także zobaczmy, co nam tutaj wyleci. Pik 85+ poszło. I co mamy? Angela Di Maria. Zaczynamy, moi drodzy, przepalanie pierwszego składu na pika z Totsem lub Shapeshifterem 93+.
Taki oto skład sobie przepalamy, wszystko z klubu, wszystko niewymienne i za chwilę przepalamy drugi skład o ocenie 86. No i drugie SBC o tego pika gotowe, moi drodzy, taką jedenastkę sobie przepalamy, żegnamy Maradonę w wersji Baby, przepalamy sobie tą ikonę, moi drodzy, no ale po prostu no mamy taki etap gry, że ikony w wersji Baby po prostu no nie dojeżdżają już. Mała legenda naszego klubu, 652 spotkania, 239 bramek, 214 asyst. No i moi drodzy, oczywiście ten pik leci z odsłanianiem po statystykach. Nie mogło być inaczej. Jedziemy, jeden z czterech piłkarzy, TOTS lub SHAPESHIFTER 93+. Tam naprawdę są świetne karty do trafienia, między innymi ten Messi, którego tutaj widzicie. A co będzie? Przekonajmy się. To już się otworzyło, moi drodzy, te karty już tam są. Co na dzień dobry? SHAPESHIFTER czy TOTS? TOTS jakiś. 94 podań, 79 fizyczności. Okej, niewykluczone, że to w sumie nadal może być ktoś ciekawy. 90 strzały, no dobra, tu już troszkę gorzej to wygląda. 88 tempa, 98 dribbling, nie wiem, kto to jest, kurczę, ale przeciętna karta. Bernardo Silva, no właśnie, wyglądał na kogoś tego typu. Teraz sobie zróbmy lewą stronę i co tutaj mamy? TOTS znowu, ok. 92 podań, 91 fizyczność, ok. Jeżeli tutaj będą strzały na poziomie 96+, 97+, to możemy liczyć na coś potężnego. 86 strzały, ale 92 obrony, czyli jakiś SPD zapewne. I co na koniec? 96 tempa, 94 dribbling. Ej, okej. To może być całkiem niezła karta. Szybko biega, dobrze drybluje. João Cancelo? Okej, zobaczmy. Cancelo, no. Okej, byłoby spoko i bym się cieszył. Ale ja mam Portugalczyka w czerwonej wersji za FUT Champions, no. Na razie mamy dwie karty Portugalczyków z Manchesteru City, to jest dość ciekawe. Dobra, SHAPESHIFTER czy TOTS? TOTS znowu, kurde, co to będzie pik z samymi czterema TOTSami? 82 podań, 98 fizyczności, całkiem silny kolega jakiś. 94 strzały, no nie, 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 to chyba Mitrovic, co? Mitrovic, no nie, no nie, słabo, tu po prostu słabo. No i co, będzie ten SHAPESHIFTER, czy będzie nudny pik z czterema TOTSami? Przekonajmy się. Nudny pik z czterema TOTSami, no come on. Serio nie dostanę żadnego SHAPESHIFTERa tutaj. 99 tempa, 93 dribbling? Goodwin, o mamo. <laughs> No nic, dobra, no widzowie, niestety, ten pik bez większej historii dla nas. Oczywiście Cancelo byłby small winem, gdyby nie to, że już go mam. No a tak w obecnej sytuacji, no to pik bez historii i bierzemy po prostu najwyższy overall, bo ten Cancelo pójdzie na przepałkę. No i okej, moi drodzy, zaczynamy robić SBC o ikonę, przepalamy tego João Cancelo, no, który jest tak naprawdę praktycznie duplikatem dla mnie, mam go w czerwonej wersji. Tutaj wydaliśmy troszkę monet, kupiliśmy dwa overall 93 i jeden overall 90. Niestety, jak się nie ma foderów w klubie, no to trzeba po prostu płacić. Drugie SBC ikonę również gotowe. Tutaj po raz kolejny musieliśmy wydać trochę monet. Kupiliśmy tego Sornozę za 39,5 tysiąca. Został kupiony również Casemiro za 1026. Oprócz tego dokupiony Virgil van Dijk.
Di Maria. Ten wydatek na ikonę nam rośnie, no ale cenę tego SBC zaniży nam mocno Ruben Dias. Tutaj mała kontrowersja, bo przepalam kartę Toty, moi drodzy, na tą ikonę. Dlaczego go przepalam? Głównie dlatego, że zagrałem już ponad 800 spotkań i ciągłe granie tą samą kartą na obronie troszeczkę nudzi. Poza tym to też nie jest karta zbyt dużo warta, bo około 200 tysięcy, więc w każdej chwili jakbym chciał, to sobie mogę go odkupić. W każdym razie przepalamy to i zostają nam jeszcze tylko dwa SBC-ki. Przedostatnie SBC gotowe, no i tutaj, moi drodzy, główny wydatek poszedł na Millera, Eriksena i Sornozę. Dokładnie wydaliśmy na tych panów jakieś 180 tysięcy końców około, myślę. Łączny wydatek na ikonę się zwiększa, ale my się tym nie przejmujemy i lecimy robić ostatnie SBC. No i okej, moi drodzy, ostatni skład na ikonę gotowy. Tutaj kupiliśmy właściwie całą jedenastkę. No niestety nie mieliśmy już kart w klubie. Tak czy tak, przepalamy sobie to, moi drodzy, i lecimy otwierać. A wydałem 650 tysięcy monet około na tego player picka, także mam nadzieję, że mi odda. Dawno tak bardzo nie brakowało mi foderu na jakiekolwiek SBC jak dzisiaj, ale mimo tego ikonę zrobiliśmy. No i dzisiaj, moi drodzy, po raz kolejny zabawa z blokowaniem jednego pika przez top donatora dnia. Tutaj koledzy urządzili sobie naprawdę ciekawą wojnę, Terminator i Pytrkill. Pozdrowienia dla obu panów, ale ostatecznie Terminator okazał się zwycięzcą i Terminator zablokował, moi drodzy, pika z numerem trzecim. I trójki, cokolwiek by tam nie było, nie mogę zabrać. Otwieramy to, lecimy i zobaczmy, widzowie, co się tutaj wydarzy. Widzowie na streamie chcą, żebym zaczął od trójki, czyli tej ikony, która jest zablokowana, której nie będę mógł zabrać bez względu na to, co się tutaj znajdzie. Jedziemy! Zobaczmy, co tutaj będzie. Nie jest to duplikat, ok, to już wiemy. I pierwsze staty. 97 podań, 83 fizyczność. Ej, to nie jest żaden Pele, prawda? Pele miałby mniej chyba podań. I chyba raczej tutaj nie będzie wielkiego boom. Wydaje mi się, że to będzie jakiś Xavi Pirlo, nie? Coś w tym stylu. Nie ma tutaj chyba przepotężnej ikony. 86 tempa, dobra, to nie może być nikt dobry. Nie wiem, kto to jest, ale wygląda na jakiegoś Davida Beckhama może? Uwaga! David Beckham! Let's go! Let's go, widzowie. Także nie tracimy niczego ciekawego. No to odsłaniamy teraz numer 1. I zobaczmy, co tutaj będzie. Okej, duplikatu nie ma. Proszę, żeby to nie był bramkarz. Okej. Nie jest to bramkarz, ale te pierwsze statystyki, no, nie przemawiają do mnie zupełnie. No co to jest? Co to jest? Nie ma szans, że to był ktoś dobry. 76 podań i być dobrą ikoną? Nie, to się wyklucza, widzowie. 94 strzały, dobra, jakiś Van Basten albo Lineker inny. Vieri, o mało. Zapomniałem o tym, że taka karta istnieje. Ikonę numer 2 bierzemy sobie w ciemno, najzwyczajniej, no i poszukamy sobie jej po klubie. No to zacznijmy od razu odważnie i weźmy sobie Anglię, żeby wykluczyć te słabe trafy. No nie oszukujmy się, żaden z Anglików na obecnym etapie gry nie jest ciekawym trafem, po prostu. Więc uwaga, czy trafiliśmy Anglika? Nie ma Anglii, okej. To akurat bardzo dobra informacja. Ja jeszcze bym sobie chciał sprawdzić od razu Argentynę, bo tutaj też nie ma nic ciekawego. Uwaga, nie ma Argentyny, okej, dobra. A teraz już po prostu sobie lecimy alfabetycznie.
No i okej, biorąc pod uwagę to, że sprawdziliśmy już Anglię i Argentynę na samym początku, to jesteśmy w niezłym położeniu, ale wiadomo, trzeba jeszcze przejść przez Hiszpanię, Włochy i tak dalej, więc no Hiszpana bym nie chciał po prostu. Butragueño może do testu, może nie. Reszta mnie totalnie nie interesuje, jeżeli chodzi o Hiszpanię. Więc zobaczmy, czy to jest Hiszpan? Nie jest to Hiszpan, dobra. No to co, Portugalia i Eusebio, bo ani Figo, ani Rui Costy, ani Deco oczywiście nie chcemy. Jeśli to ma być Portugalczyk, no to tylko Eusebiusz Smolarek. Okej, nie ma w ogóle Portugalii. Włochy. No boję się tych Włochów. Może przez ostatnie 2-3 piki lub paczki z ikoną ci Włosi przestali nam dropić, ale wcześniej przecież był, kurde, i Pirlo, i był jakiś Baresi bodajże w niedawnym czasie. Troszeczkę mnie przeraża perspektywa tego, że tutaj ktoś może być Maldinim Optimusem, oczywiście bym nie pogardził. I to by było coś ciekawego, ale żadna inna włoska karta mnie nie ciekawi, także proszę, oby to nie były Włochy, no. Uwaga! Okej, jest tylko Maldini Prime, który już był. Nie trafiliśmy Włocha. Jeżeli chodzi o Niemców, to też, no raczej tutaj nie rozważam wstawienia jakiejkolwiek karty do pierwszego składu, z wyjątkiem Mateosa Optimus. To byłoby coś fajnego. Zobaczmy, czy to będzie Niemiec. Przekonajmy się, uwaga! Nie ma Niemców, dobra. To jest kolejna super informacja, widzowie. Dobra, lecimy z Holandią. Czuję na bank jakiegoś Van Nistelrooya, Van Bastena albo Van Persiego. Zobaczycie, będzie jakiś Van na napadzie. I to jest fakt. Patrzcie na to. Uwaga, Holandia. Nie ma! Nie ma Holandii, są tylko karty, które miałem. Dobra, teraz to się pozytywnie zdziwiłem. Czyli zostaje nam Francja lub Brazylia. Ostatnim razem, gdy tak się stało i doszliśmy właściwie nawet do Brazylii, to trafiłem Rivaldo. Oby dziś było lepiej, jest spora szansa na coś naprawdę przyjemnego. Także Francja, jakiś Zinedine Zidane, no byłbym bardzo zadowolony. Oczywiście Eric Cantona też nie jest zły, Patrick Vieira też jest do trafienia, więc naprawdę we Francji jest dużo fajnych trafów, ale też może być Petit, może być Trezeguet, Pires, a tych trafów nie chcemy. Po prostu zobaczmy, czy to jest Francja. Petit. No to się musiało tak skończyć, że naprawdę już nawet zdziwiony nie jestem. Emmanuel Petit, widzowie, to był dobry kilka fif temu. Koszulka Arsenalu, widzowie. Koszulka Arsenalu zrobiła swoje. W tym wypadku niestety zrobiła swoje. No i na zakończenie, moi drodzy, robimy sobie player picka z kartami, które wychodziły w SBC w marcu, kwietniu i maju. Jest tam trochę fajnych zawodników do trafienia. Między innymi, nie wiem, tam chyba jest Ronaldo, Player of the Month, Kylian Mbappé, Player of the Month, Rodrigo w tej swojej specjalnej wersji. Jedziemy, moi drodzy, robimy to oczywiście z odsłanianiem po statystykach. No i zobaczymy, co będzie. Od czego zaczynamy? Serdar. Bez komentarza zostawmy. To jest Tots jakiś chyba, który był w SBC. Może być ciekawie. Batshuayi. Jest po prostu słabo.
Nie ukrywajmy. Co tu? Czy to uratuje? Opening. Urodzinowa karta jakaś. Coquelin. No tragedia, nie ma co mówić, tragedia. Nie wierzę naprawdę w to, jak w tym openingu mi bardzo nie oddało. W tym pierwszym piku z Shapeshifterem lub Totsem tylko i wyłącznie Cancelo Team of the Season, który był dla mnie duplikatem, bo mam już Cancelo za FUT Champions. Potem fatalnie jak się okazało pik z ikoną i na koniec jeszcze teraz mnie docisnął ten pik z kartami, które wychodziły w SBC. No po prostu podsumowując, nie wiem, jak to jest możliwe, że w żadnej z tych rzeczy tak naprawdę mi nie oddało.